Cześć, witajcie na moim kanale. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. E, słuchajcie, przyszedł, to znaczy przyszła paczka Święty Graal. <laughs> Dzisiaj już o tym wspominałem. Pozdrawiam chłopaków. E, słuchajcie, dobra. Zaraz zobaczycie, o czym mowa. W sumie niektórzy już wiedzą, bo yy, co niektórym się już pochwaliłem. No ale musimy zajrzeć do środka, nie? Musimy sprawdzić, czy aby na pewno jest ta paczka, czy to jest to i czy jest w całości. Mm, Święty Graal, ale w sumie zobaczycie, co to jest. Dla mnie tak, bo no bo to jest dosyć ważny element wyposażenia. To jest jakaś tam karteczka. Bardzo ważny element wyposażenia mojej pracowni przyszłej oczywiście. Wow. Wow. Jest jakiś tutaj... Dostałem jakąś książeczkę. Centrum Jubilerskie Szafir S C. Katalog półfabrykaty. Nieźle. Coś mi tutaj proponują. Wow. No, w sumie fajnie. Podoba mi się. Różnego rodzaju gadżety typu do łańcuszków zapięcia. Yy, poczekajcie, zapięcia, jakieś tam, a nawet zapięcia magnesowe, fajne. Jakieś tam kółeczka, koluszka do nawlekania, oponki, kulki satynowe, kulki diamentowe, sztyfty, sztekery. Fajnie. Bigle rybki, bigle otwarte. Angielskie też mają? Mają, no jak no, angielskie. Dosyć popularne zapięcia. Fajnie, bo, bo może skorzystam. Jak będą jakieś fajne ceny, to może skorzystam. Bardzo fajnie. Tak troszeczkę yy, czarno-biało, ale nie, są kolorki też. Ok. O, są jeszcze też blachy. No dobra. Bardzo fajne sprawy. Półfabrykaty oczywiście i asortyment narzędziowy też. No dobra. Fajnie. Spodobało mi się to. Ok, odkładamy na bok. Później sobie tam jeszcze na to popatrzę. Ale, nie, dobra, jest, jest paragon.
Wyciągamy. Pyk. To nic wielkiego w sumie, ale dla mnie tak. Mała, duża paczka. A co to takiego? A to jest takiego to... O właśnie. Jest. Jeden z ważniejszych elementów wyposażenia pracowni. Mamy złączki, mamy wężyk, mamy zaciski, <clears throat> no i mamy oczywiście najważniejszą sprawę, czyli nasz <clears throat> nasz święty Graal. Orca trzy. Profesjonalny palnik jubilerski. Bez tego ani rusz. Nic nie polutujesz, nic nie zrobisz. No dobra. No, jest zaplombowane. A, tutaj jeszcze, <clears throat> wiecie co, jest w różnych fajnych wersjach. Moja wersja to M siedemdziesiąt pięć. Widzę ją tutaj, ale jeszcze jest też, o którym wspominali też, yy, na kanale, oglądałem tam jedną recenzję. Mm, to jest też M P dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest ta na butelkę, to znaczy ładowana tak jak zapalniczka. Też bardzo fajna sprawa. Może to sobie stać na stopce i też takie wygodne, yy, dos-, wygodne, tak, wygodne. Mm, mój będzie typowo do zawieszenia albo do oparcia i myślę, że sobie tak też zorganizuję w pracowni. Yy, dobra, otwieramy. Fajnie. Otwieramy Świętego Grala. Przecinamy. Przecinamy. No, powiem Wam, że tutaj jest jakieś podziękowanie oczywiście za zakupy. Jest tutaj jakiś numer nadany na, na ten, na to urządzenie. Fajnie.
Yy, to jest jakiś w ogóle certyfikat. No tak, no bo w sumie to jest takie urządzenie gazowe i wypadałoby, żeby było certyfikowane. Jeżeli to jest profesjonalne, to bardzo dobrze, fajnie. Mam certyfikat na to. Jest numer i jest jakiś kod Q R, za pomocą którego mogę pewnie gdzieś tam się na jakiejś stronce <clears throat> zalogować i coś z tym zrobić. Dobra, fajnie. Zobaczcie, jak wygląda zestaw. Bardzo fajnie. Jest samo urządzenie, z-, posiada dwa zawory, yy, fajna rączka, trzy końcówki na różne rodzaje, yy, płomienia. Najmniejsza, fajna. O, powiem Wam, że to nawet waży. To jest, to jest mosiężne, mosiądz. To jest dosyć, no fajne, fajne. Powiem Wam, że jestem pod wrażeniem. To nie jest lipa. To nie jest lipa. Dobra, i tutaj oczywiście mamy do, y, na przyłącze. Y, w wersji, y, jeszcze na rynek zachodni jest też, mm, tutaj mamy wersję do podłączenia do butli. Bezpośrednio możemy sobie tam na zaciski do butli propanowej i, y, propan, propan, butan, y, możemy to sobie podłączyć na zaciski, tak? Tutaj wężyk, zacisk, wiadomo, ale, y, możemy też w wersji zachodniej były też inne przejściówki, gdzie mogliśmy to podłączać do innych, y, zasilarek. Ok. No powiem Wam, że waży. To znaczy jest lekkie, ale czuć ten metal. Bardzo, bardzo super. Wszystko jest wykonane po prostu bardzo dobrze. No i tutaj drugi rodzaj. Mamy tutaj drugie pokrętło.
które też może nam właśnie posłużyć jako, o właśnie, możemy sobie tak pracując, możemy sobie dozować ilość gazu i powietrza tak naprawdę, bo tutaj są dookoła wloty powietrza. Dookoła są wloty powietrza i one powodują też wzrost temperatury spalania. Wiadomo, jak damy powietrza, no to tam się dzieją wtedy fajne rzeczy, nie? W środku jest bardzo mała dysza. W sumie ta dysza, powiem Wam, że bardzo, bardzo mi przypomina dyszę, która jest w mojej kuchence yy, turystycznej. Bardzo, bardzo podobnie. Dobra, skręcimy sobie tą malutką. No powiem Wam, że bardzo fajna sprawa. Bardzo fajnie to chodzi. Można się obsłużyć palcem albo kciukiem. Możemy sobie właśnie coś robić i możemy już sobie dozować podczas pracy, nawet nie odrywając rąk. Jestem ciekaw, jak to będzie chodziło, bo w sumie nie, znaczy kombinuję, żeby podłączyć to pod y, moje butelki gazowe z kuchenki turystycznej. Też, też y, jest tam propan, propan butan? Tak, propan butan. I w sumie nie chciałbym używać dużych butli y, takich y, typowo turystycznych, tylko chciałbym używać tych mniejszych, takich kartuszy turystycznych. Tam ja sobie zrobię przejściówkę, to znaczy mam już na to pomysł i spróbuję sobie to jakoś... Zobaczymy, czy jeszcze jest coś pod spodem. Ale chyba nie. Nie, już raczej, już raczej nie ma nic. Nie ma nic. I do tej kuchenki, do tej kuchenki właśnie z, z, z gaz, z tej, której jest zasilana moja kuchenka turystyczna, No i to dlatego, że ona jest mała i będzie, będzie bardzo łatwo po prostu jakoś to sobie tam ustawić gdzieś na niewielkim biurku, które będę kombinował jako, jako wyposażenie swojej tam pracowni. Dlatego jestem bardzo zadowolony z tego, że to jest taki bardzo mały, poręczny sprzęt, ale ma ogromne możliwości. To jest profesjonalny sprzęt już, nie? To nie jest jakaś lipa. Tego używają po prostu złotnicy, jubilerzy i, no i nawet ym, też ludzie, którzy zajmują się lutowaniem innych rzeczy, no nie, nie tylko tam biżuterii czy jakichś tam metali szlachetnych, y, bo może służyć nawet Wam do zlutowania y, miedzi, tak? Jak ktoś na przykład robi sobie centralne w miedzi, to rurki, wszystko, przecież wiadomo, nie? Normalnie wystarczy dać, kupić lut i już możemy sobie tam lutować, nie? Wiadomo. Tutaj, z tego co wiem, to temperatura, temperatura fabrycznie może osiągnąć do tysiąca trzystu stopni. Oni tutaj chyba gdzieś nawet to pisali, a jak nie pisali, to ja po prostu tam już się też dowiadywałem. I ten palnik może osiągnąć do tysiąca trzystu stopni temperatury w Celsjuszach, tak? Czy to tutaj gdzieś pisze? Nie, nie pisze, ale ja się tam dowiadywałem i to, i to właśnie tak wygląda. Bardzo fajne, można osiągnąć tutaj, w ogóle to z, tutaj coś pisze, że Metalurgica Orca L T D A São Paulo, Brazylia. No to jest ciekawe, nie? Fajnie. tysiąc trzysta stopni. W zupełności wystarczy, bo złoto, srebro mają tam mniejsze temperatury topnienia. Nie wiem jak stale inne, stale, ale to w sumie tam nawet nie, nie, nie będę potrzebował, żeby tam topić coś, bo w sumie jak będę wykonywał coś z jakichś tam innych sto, stali, metali, to wystarczy, że sobie to będę podgrzewał na gorąco i będę mógł to po prostu sobie doginać, wyginać, jakoś tam przekuwać delikatnie, nie? I, i właściwie o to mi chodzi, żeby można było na gorąco nadać kształt bo, bo po prostu jest łatwiej na gorąco to wy-, wykonać, nie? No, także bardzo fajnie, cieszę się z tego zakupu. Mam tutaj cały zestaw, wszystko co potrzebuję, żeby się podłączyć w razie czego do butli. Nawet byłem w sklepie, już orientowałem się, niewielkie butelki też takie na propan-butan. Mm, można to dostać. W sumie wolałbym coś innego. Ja zresztą pokażę Wam. Typowe butle zasilane do kuchenek. Tutaj też mamy do czynienia z butan, tak? Butan. Tutaj może i nie osiągnę jakiejś temperatury nie wiadomo jakiej, chociaż będę chciał się przekonać. Jeżeli nie osiągnę na tym temperatury, które będę zadowolony, to no to wtedy co? Taka większa butelka tam, nie? I, i wtedy typowy propan-butan i heja. No tutaj pisze, że butan. No tak, no w sumie. Ale na początku wydaje mi się, że nie będę miał takiej aż ciśnienia, żeby coś, żeby coś po prostu topić, nie? W tyglach. Przeszukiwałem piwnicę i znalazłem w sumie dwa tygle. Nie wiem, skąd one się wzięły. Gdzieś tam skądś pewnie jeszcze z dawien dawna ktoś mógł po prostu przyciągnąć do domu i no ale teraz będą w sumie nawet będą przydatne, bo te ceramiczne to no one są dobre, nie? One są malutkie, poręczne. Ja mam tygle żeliwne, to znaczy one są, tak, one są bodajże żeliwne, czy tam stalowe. Fajne są, troszeczkę długa rękojeść jest, ale zakończona fajnie drewnianą rączką, tak żeby tam nie poparzyć się. Oglądałem to i, i też w sumie rączkę mógłbym sobie skrócić i też mieć taki, no one są takiej średnicy tam, nie wiem, dziesięć centymetrów chyba. I, i są fajne te tygielki, także na pewno mi się przydadzą, bo może będę coś sobie roztapiał i, i może jakieś tam sztabki odlewał z jakiegoś metalu. No, gdzieś po prostu na dworzu mogę tam sobie pójść na działkę, czy, czy gdzieś i, i sobie tam robić, tam, nie? Odlewać, jak będę jakiś kształt tam potrzebował i sobie tam robić. Fajnie, słuchajcie, ja się bardzo cieszę z tego. Jestem, no, jestem bardzo zadowolony, że, że taki profesjonalny sprzęt do mnie przyszedł i będę miał już drogę otwartą dalej do produkcji tego, co chcę, bo, bo będę po prostu lubię to, będę chciał to robić. Będzie dawało mi to frajdę. Przy okazji mam nadzieję, że będziecie też mnie oglądać, jak będę tam robił różnego tego typu sprawy i będziecie mogli ze mną razem tam cieszyć się tymi wyrobami, które będę produkował. Oczywiście będę musiał się dużo nauczyć, ale w sumie Trochę wiem, na co mnie stać i, <laughs> i, i myślę, że jakoś to będzie dobrze. Także bardzo fajna sprawa. Bardzo fajny palniczek. Ba-, bardzo miły w ogóle jest ten sprzęt taki, wydaje się w ręku bardzo poręczny i naprawdę, no, jestem zadowolony. Fajnie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę Wam miłego popołudnia, bo już jest godzina chyba już siedemnasta czy któraś. No, w sumie nie tak dawno przyszedł dopiero S M S z kodem, że mogę odebrać paczkę. Liczyłem na to, że dzisiaj, a trochę byłem zmartwiony, że, że może jutro, ale jednak dzisiaj, niedawno, o, rzut beretem do InPostu i heja, już mam. Fajnie. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Wspierajcie mój kanał. Oglądajcie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, podpowiadajcie, może ktoś coś wie jeszcze na jakieś inne tematy z tym związane, co warto jest po prostu wykorzystać w praktyce. Także miło to będę czytał i, i wyciągał wnioski, jakieś tam nauki. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie wszystkich. Dziękuję, trzymajcie się, miłego popołudnia. Ja zaraz robię kawę i będę sobie tutaj jeszcze przeglądał. Dzięki. Na razie, cześć. Stop recording.